Dzień dobry. Witam serdecznie wszystkich przybyłych na czternasty przegląd dorobku artystycznego dzieci i młodzieży miasta Knurów. Bardzo miło mi powitać panie dyrektor przedszkoli, byłe, obecne dyrektorki. Oczywiście witam równie serdecznie rodziców i opiekunów dzieci, ale także panie nauczycielki, które przygotowały dzieci do występów, które tutaj przybyły i będą na pewno dodawały otuchy. Resztę przyjemności zostawiam pani Joli Szafraniec.
Moi drodzy, ja co roku powtarzam tutaj, że to jest taki najprzyjemniejszy dzień przeglądu dorobku artystycznego dzieci i młodzieży, ponieważ najprzyjemniej się patrzy na te najmłodsze dzieci. A ja mam przyjemność przywitać dzisiaj dzieci z Miejskiego Przedszkola numer dwanaście, z Miejskiego Przedszkola numer dwa. Pomachajcie nam, dzieci. Oj, coś słabe te oklaski, chyba nikt nie jadł śniadania. Niepubliczne Przedszkole Światełko. Miejskie Przedszkole z oddziałami integracyjnymi numer trzynaście. Miejskie Przedszkole numer pięć, siedem. Niepubliczne Przedszkole Wesołe Nutki. I na koniec Miejskie Przedszkole numer trzy, które i występuje dla nas dzisiaj, i część dzieci jest z nami na widowni.
Jeszcze może dla formalności czternasty przegląd dorobku artystycznego to jest przede wszystkim organizator Centrum Kultury w Knurowie i skromnie Miejskie Ognisko Pracy Pozaszkolnej współpracuje także z Centrum Kultury. Jeżeli chodzi o małe dzieci, to mniej korzystają z tej drugiej instytucji, ale jak pójdą do szkoły, to myślę, że częściej się będziemy spotykać na różnego rodzaju imprezach.